Wodzu witam w kolejnym odcinku Soulstone Survivors. Wybierzemy sobie postać, ale inną sobie wybierzemy, słuchajcie. To mnie. To. To mi się grało lepiej. I teraz zobaczmy jeszcze drzewko umiejętności. Możemy dodać trochę, nie? Zobaczcie, idziemy w to i teraz będziemy... Tędy nie. To jest dobre. A to? Też jest dobre. No dobra. A to? To widzisz. Widzicie, to jeszcze trochę, nie? Tu mamy te czerwone kryształki i tak dalej. Było są te rzeczy, które zbieramy. Tu są te runy. Ale na razie to my nic nie możemy zrobić. Osiągnięcia też nas. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy jeszcze raz rycerzem. Nim mi się grało lepiej niż... Ej, co tu jest? A, dobra. Lepiej niż, yy, niż magiem. Zobaczymy. Ciepła herbatka jest. Możemy tłuc mopki. No, ten atak on ma ten taki fajniejszy, bo nie trzeba kierować, nie? Ten podstawowy taki atak. Dobra, spróbujemy go ulepszyć. No. I on jeszcze jakby miał golema, nie? To było dobre. Dobra umiejętność było. On i golem. Dobra, to ten pierwszy poziom jest, widzę, w każdej postaci on jest taki upierdliwy trochę. No bo zobaczcie, my po pierwsze tak, nie robimy im... Dwa razy muszę ich huknąć. No dobra. Zagładę możemy na nich rzucić. Nie wiem, czy to te czaszki to zagłada, czy co? Dobra. To podpalenie też było dobre, nie? Tam ten mag mógł podpalać. A tam widzimy, możemy podnieść jakieś teleporty, nie wiem, co są za te teleporty. Tu są te kamienie, to może być ważne. Nie wiem po co, bo na razie nie jest ważne. Ale zakładam, że może być ważne. Warto to pewnie zbierać, słuchajcie. O! To jest przed tobą. Hmm. To dobre.
To też dobre, to wolę to. Zobaczcie, zobaczcie, jakie fajne. I to coś tam im robi. Nie wiem co, zobaczcie, ile mamy życia. Tak, żebyśmy sobie to ulepszyli. Dobra. Biegnie jakiś koleś. Tego kolesia trzeba się szybko pozbyć. On robi takie dziwne rzeczy tutaj. Właśnie. Dobra, super. Już lepiej. Zobaczcie teraz. I skille wpadają szybciej. Dlatego muszę zabić tego jak najszybciej. To jest dobre. Pancerz też, ale na razie idziemy w to. Jeżeli mogę ich zatruć, kowo, proszę, i ten od razu dostał truciznę. Proszę bardzo. To nie. Pocisk to jest dobre. Pociski cienia. Już zobaczcie, jaki, jaki damage fajny. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Dobra, szukajmy apteczki, bo już widzę, że mamy mniej życia. Jeszcze, jeszcze golemik jakby wpadł. O dobra, teraz już padają praktycznie na raz. O, już widzę życie. Szybkości to jest dobre. To też jest dobre. Dobra, to jest, to jest dobre. O, teraz było napisane, że zwiększa poziom umiejętności o jeden. Może jest takie, są, są rzeczy, tylko że ja tego nie widziałem. To jest już boss? Nie jest boss, to jest jakiś pseudo-boss. Tam jest apteczka. Bosie, idę do apteczki. Jakiś mocniejszy mobek po prostu. Dziękuję. O, przyszedł. Ja, od razu bym zginął. Odejdź stąd. Ja teraz nie mam tak naprawdę skilla, żeby go porobić. Tego przeciwnika, nie? No bo nie mam. Ani żaden golem, ani nic. Muszę z nim tak walczyć ręcznie? Nie wiem, jak to nazwać. To będzie dobre. O. To jest dobre. Zobaczcie, ja mnie zaraz zabiję. To byłoby dobre. Wielokrotne rzucanie, co to jest? Nie wiem, na razie mnie to nie interesuje. No dobra, porobimy tego bossa. Ten pierwszy zawsze jest tu prosty. Muszę uważać tylko. To grzmotnięcie to jest... Nie zwróciłem uwagi, czy to jest tu... No i to jest fajne. Dobra, bossa chyba nie przyciągnę, co?
To tu się, czemu to się tak laguje dzisiaj? No ten zginął, no dobrze, ale to taki lag jest potrzebny. To chciałem to bardziej. Wtedy. To, to nie skill chodzi. No ale dobra, ale jest. No tu coś jest, to chyba trzeba wziąć, co? To to bym chciał. To bym chciał. Ten totem może być dobry. Może być dobry. Mm, dobra. Dobra, zobaczmy to. Ten totem jest przywołany? Jest chyba tu, to jest, tu jest ten totem. Ja! Ale mam skilla. To jest dobry. Tu jest, zwiększa poziom umiejętności o jeden. No to i to już mi dużo mówi. Nie? Nie wiem, czy muszę zwrócić uwagę, czy w poprzednich odcinkach tego nie widziałem, czy tego nie było. Dobra, jest tutaj ten totem. Dużo totemów jest. Nie widzę kapliczki żadnej. Na razie nie potrzebuję tak naprawdę. O. No to wolałbym zamiast totemu, co? Wezmę to. I pójdę w pancerz. To będzie mi się spinać. O. Zobaczcie, jak fajnie. Zwiększa poziom umiejętności o jeden. Poproszę. Ciekawe, czy jak wybrałbym teraz i zastąpił tą umiejętność, to czy będę musiał... O, jest kamyczek. To czy będę musiał ją od nowa ładować? Pewnie tak. Jeśli mam drugi poziom na przykład, albo trzeci, to czy będę musiał od nowa? Nie tak. Zobaczcie, gruba, gruba, grubo się już dzieje. Już nie mają szans. To jest dobre. Nie, to bym nie chciał. Poproszę. Zobaczcie, nawałnicę już mam na takim poziomie, że się na czwartym, ale tyle robi. Proszę bardzo. Proszę bardzo, wszystko dobre. Proszę bardzo. I mamy chyba najlepsze. Jak golem będzie, to tą jedną, ten jeden piorun zrobię.
Poproszę. No, nie macie szans teraz leszcze. Taki kolejny boss mnie nie porobi, nie? Dwie dziury są teraz wsysające, widzicie? To jest tak, poddanie. To byśmy nie chcieli, to byśmy nie chcieli, to byśmy nie chcieli. Byśmy chcieli zastąpić. Epicka moc. Biorę. Biorę. Nie przeczytałem dokładnie, o co chodzi, ale była epicka. To było, to może być dobre. I to już będę miał na trzecim poziomie. No. Życie to jest ważne w tej grze. O, tam jest kryształek, ten, ten jest walący. Kamyczki te teraz nawet z dużej odległości, zobaczcie, biorę. Chodź tu, gościu. Chodź tu, typie. O, to jest dobre. Epicka moc. To przeczytałem. Co się stało? Kto mnie walnął? A ci mnie walnęli. Teraz dużo się już dzieje. Dobra, leczonko by się przydało. Dobra, to byśmy nie chcieli. Teraz mamy wszystko. To byśmy chcieli. Dodatkowo dziesięć procent do uderzenia. Dobra, przyszedł jakiś koleś. To jest dobre. Oczywiście jest nagrywanie, jest kich. Jakaś taka zależność jest u mnie. A mam dwie ręce zajęte i nie mogę wyciszać. Blok, blok, bo tamten pasek jest pod blok. No a poza tym warto mieć większy blok, nie? Dobra, na razie nie widzę, co się dzieje. Na razie nic do mnie... O! Golem biorę. Bym chciał... E... O! Bez tego. I idziemy teraz w golemy. Jest leczonko, bardzo dobrze. Golemy, jakbyśmy mogli ulepszać golemy, słuchajcie. Zobaczcie, ile golem robi roboty. Nie wiem, czym dostałem teraz. Nie wiem, od czego dostałem wtedy. Dobra, ale leczonko bym jeszcze potrzebował. Pancerz. Pancerz, pancerz. Dobra, golem, tak dwa golemy jakbym miał. Poproszę dwa golemy.
Życia to ja mam dużo jeszcze, ale... Ale tu trzeba na to uważać. Dobra, ten boss zaraz zginie. To jest dobre też, nie? Dobra, to jest dobre. Ja! Prawie byśmy dostali tym czymś potężnym. Ale to on coraz wali coraz mocniej. Ten boss, widzicie? Co tu się dzieje? Czemu to się zacina? Bo zginął znowu ten... Jakieś lagi mam dziwne dzisiaj. Dobra, teraz w golemy bym chciał pójść. Poproszę level. Nie goń mnie! No to nie jest to. Poproszę. A dobra, tu jest... Nie wiem co to jest, ale... Niezwykła moc. Poproszę. Y Poproszę. Y To byśmy tego nie chcieli. Y Teraz ja podpalenia nie miałem? Miałem już. I nie było napisane, że zwiększy o jeden, nie? A w golemki bym chciał pójść. Bardzo poproszę w golemki pójść. Golemki i wleczonko. O, idź! Ale się zacząłem bez sensu. Dobra, no to widzicie, co tu się... O, jest tu kryształek, jaki to jest popłoch się dzieje. Nie mają zbyt dużych szans. Wężo ludzie. Wężo ludzie nie mają szans ze mną. I z moimi... Znowu coś się... Jezus, co to się... No. To jest dobre. Trzy aż są te. O, ale mam piernicznięcie. Po prostu wyczyszczam ich. Apteczka. No nie zawsze jest widoczna dobrze. Kiedy będzie pan? Zaraz będzie pan. Trzeci boss w sensie. No dobra, jakbym jeszcze level dostał przed trzecim bossem. Byłoby bardzo fajnie. Bardzo bym poprosił. To co tu się dzieje? Zobaczcie. E, to chciałbym... Chciałbym pójść, no przyszedł boss, to się zacięło. Natomiast chciałbym mieć jeszcze z golemem. Polski. No zobaczcie, no na razie... Na razie to robię mu duże kuku. Na razie bardzo duże kuku mu robię. Dobra, idę sobie level wziąć. Do swojego golema. Dobra, bossątko mnie bije.
Ja też go biję. A odejdź, nie, nie. Nie. Golemy, golemy. To może być dobre. Tarcza ognista może być dobra. Szczególnie, że to jest umiejętność pasywna, tak to nazwijmy. Dobra, strażnik nie ma już połowy energii. Muszę go tu ładnie zbić. Teraz go ładnie bijemy. On się skupił na moim golemie. Bardzo dobrze. Dużo się dzieje w tej grze, to na pewno, nie? Zobaczcie, ile się dzieje. Dobra, mój golem go bije. Mój golem go porobi sam. Zwiększa pancerz, to poproszę. To jest... Bo tam ten tasak pod to jest, nie? Domnarza razy... Ale zabiliśmy go, tak? Zabiliśmy go i mamy pełne życie, to jest najlepsze. Co tu się wydarzyło? Dobra, dostałem teraz. Ja nie widzę, od czego dostaję. Słuchajcie, a jest leczonko. Podejrzewam, że dostaję z tej maczugi, dlatego tak podlatuję. Po prostu nie widzę momentu uderzenia. Słuchajcie, nie zapeszamy, ale czyżby się nam udało pierwszy raz pokonać na przykład wszystkich pięciu? Dlaczego on jest nieśmiertelny, ten koleś? Dobra, chodź tu, bo to są golemy, a tu jest dwóch takich. No dobra, nie zapaszajmy, bo to nie ma co jeszcze. Dostałem od czegoś, zobaczcie. Miałem pełne życie, już nie mam. Znowu od czegoś dostałem. W sumie nie wiem, od czego dostaję. No gin, ty złoty jeden. Po kraku jedna złota. Patrzcie, dostałem. Teraz wiem, od czego dostałem. Ten mnie pchnął i wpadłem na drugiego. To byśmy nie chcieli tego. O, zobaczcie. To jest dobre. To poproszę to. Jeszcze, jeszcze pójdźmy. Tylko że teraz jeszcze jakbym miał obronę jeszcze. Ale dostałem znowu. Nawet nie zauważyłem, że dostałem teraz. Muszę tego złotego zabić. No zabij go, zabij go, dobrze. Leczonko by się przydało. Ej, no zostawcie mnie. Nie tak bije mocno. Co jest grane? A mnie uderza. Już nie widzę, żeby mnie coś biło. No to, dobra, no teraz jest boss, tak? Oczywiście, że biorę golema. Głupie pytanie. Dobra. Muszę iść tutaj, porobić tego gościa. Jak wpierniczysz, to to niezbyt fajnie, no ale, ale bym dostał. Dobra, chodźmy. To jest chyba boss, nie? Tak, ja mam wrażenie, że to jest drugi raz ten sam.
Dobra, no on jest słaby. Tylko że życie by się przydało jakieś, poproszę. Ale tu jest doświadczenia. Chodźcie, weźcie tu doświadczenie. Dobra, on, zobaczcie, jakiego skilla ma. Dobrze, że tam nie staliśmy. E, poproszę. Pocisk cienia. To wypluwa mi z automatu. No dobra, bo siątko nie ma połowy życia, słuchajcie. A ja się uleczyłem jakimś cudem, nie wiem jakim. O, dwóch żółtych przyszło. No, bardzo niefajnie. Bardzo, bardzo niefajnie. Oni są mega mocni. Takie mini bossy to są. No i dostałem od czegoś potężnie. Nie wiem od czego. Dobra, coraz więcej też z umiejętności dostaję. No nie wstój tu przy nim. No patrzcie, no. No dobra, no nie udało się. Byliśmy blisko. Nie udało się, słuchajcie. Wróć do menu. Co my dostaliśmy tak naprawdę? Zobaczmy postać. Czy on już osiągnął poziom? Piąty ma dopiero. Do tego potrzebny jest dziesiąty. Tak? Nie pamiętam, gdzie to sprawdzałem, że dziesiąty. No dobra, mamy trochę... Tu jest, że... I to jest, to będzie ten, ten drugi topór taki? Pokażcie. Tak, to jest ten drugi topór. No dobra, no nic, nie udało się, ale w następnym odcinku jeszcze jedno podejście i zobaczymy. To jest dobre. I zobaczymy, co nam się uda. Może sam ogram bez odcinku i po prostu pokażę wam trzecią postać, jak odblokuję to wszystko. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Nara.